Yo, hej, witajcie, jestem Igor. No, ten odcinek dostaniecie później, niż ja go nagrywam. No. A dzisiaj kopanko. Właśnie są 10-minutowe rundy i 200 bomb. Ja już mam tyle bomb w ogóle. Bum. Dobra, uciekam. Teraz tak oddać to. Po co? Co? To jest po prostu takie przejście, fajnie. <laughs> Myślałam, że to jakiś klucz jest potrzebny. Nieważne. No oczywiście ja przyjmuję do przyjaciół, jak chcecie mnie mieć w znaj. O ile tu tego jest! Poczekajcie. Tutaj bomba. Lecę. Walim. Użyj teraz. Nie, ups. A, jest wydarzenie, okej. Okay. Zasadzam tą bombę. Lecę. No nie no. No cię chyba coś powaliło. Panno. Napływ lawy, ha i spłoniesz, spłoniesz, spłoniesz. Co, elo? Karma ma wytłumaczenie. Co, dobrze ci tak. Było mi nie przeszkadzać. Hu, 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 hu. Dobra. Pum. Dobra, lecę. Wow, kopalnia, ludzie. Ludzie, kopalnia. Znaczy jakieś takie pomieszczenie, nie wiem, co to jest. Sobie to rozsadzimy tu, bo taki ładny to jest. Wow. Dobra. Ja ją rozsadzę. Won. Bum. Ha. Dobra. Tutaj bierzemy to. Wal to! O, kryształy. Dobra. Zasadzę tu bombę. I co tu mamy? Czekaj, gdzie mnie wywaliło? O, tu jest piach. Czekaj. No czego ona tu szuka? Przecież tu bomby się wysadzają. Co tu się wyprawia? Czekajcie, tak. No chcę ją wysadzić. Pum! Jak ona? Łoch! Dobra. Teraz tutaj po prostu to użyję. Ja spadam, bo jestem cały zapełniony. Dobra. Oddaję to tutaj szybko. I tak, i lecę. Oczywiście zbieramy na to. Czekajcie, bo tu jest ten krater. Wydawało mi się, że to jest piekło. <laughs> Nieważne.
Okej. Tutaj bomba leci. Ciach. Dobra, tutaj leci kolejna. Zaraz chyba kupię sobie dużo bombę. A nie mam przecież miejsca. Dobra. Używam kolejnej. I tu sam teraz kopię. Ej, dlaczego nic nie wysadziło się? Pum! O i co? I co ci się... Ona to zasadziła specjalnie. Dobra, ja po prostu chcę się kopać. Pum! Lecę. Dobra, ona tam się wysadzi. Brawo ty. Ja ogólnie sobie tak wysadzam. Tu też się w sumie kładzie jakaś droga. Powoli. Pum! <gasps> Promieniowanie. Wreszcie jakiś normalny, fajny kryształ. Tam jest... Napływ lawy, ona zginie. Nie zginie, dobra. Nie chcę się jej pozbyć. Gdzie tu jest wyjście? Halo, a to tak trzeba zrobić parkour. No i co żeś narobiliście? Teraz muszę was ratować jak ten dziwak. No. No i zginąłem. Ona też pewnie. Dobra. Nasze kratery. Lecimy. Ja to muszę wygrać. Nie ma opcji. No skąd się głupi napływie? No da, no won. Ha. Lecę. Przez całe tutaj miejsca. Dużo się tu w ogóle przekopaliśmy. Dobra. Ja tutaj to znowu zasadzam bombę. Nakopię se. <gasps> Coś nowego. Promieniowanie, yeah! Mamy promieniowanie. Tutaj rdzenia mamy dużo. Muszę zdążyć, żeby oddać te kryształy i kupić sobie jakiegoś lepszego pita do chowania, no. Ja już muszę wychodzić? Naprawdę? A, ja nie zginąłem chyba. A ja zginąłem, ale zrobiłem nam tutaj zawaliste wyjście. Wow. Dobra. Wreszcie zaczynam ogarniać tą. Dobra, oczywiście ja lecę szybko oddać swojego bitka. No i lecieć szybko na sam dół, bo tutaj mamy o, nowe rzeczy. Oczywiście zasadzamy bomby. Muszą one buchnąć. Ok, kopalnia. Wreszcie. Magiczna kostka. Aby się przydało stąd jakieś wyjście zrobić. Promieniowanie! Promieniowanie, lód. Jezu, jak długo się go kopie. Promieniowanie. Promieniowanie, no dawaj, no. Promieniowanie. Jest! A po podpromowaniu sen! Mamy sen.
Ale dzisiaj jest zawalisty odcinek. A tu jeszcze mamy rdzeń? Tak, ale to dobrze nam wyszło. Jeszcze chyba jutro będzie odcinek wrzucony z Matyldą, z którą mieliście odcinek, ale nie było nas słychać. No, może przez WhatsApp, jak będziemy rozmawiać, to nam się uda. Dobra, bo my mamy WhatsApp. Szluz. Dobra, te wyjście muszę ogarnąć nam. Ona sobie będzie kopać surowce, a ja muszę wejście nam kopać. Dobra. Okej, tutaj by się przydało trochę więcej miejsca zrobić. No. Koniec za 2 minuty. No chyba wiem, tam jest na górze napisane, że koniec za 2 minuty. Wow. Czekajcie, to radę. Pum. Okej, tutaj bym... Napływ lawy, no w dziada. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, ja zdążę, ja zdążę. Zdążę, nie wiem jak z nimi. Albo i nie zdążę, nie wiem. Muszę ogarnąć te wyjście. Dobra. Mi się udało wyjść. Nie wiem jak z nimi, ale mi jak najbardziej jestem zadowolony. No. Im raczej nie. O Jezu, jak to długo idzie, widzicie? I my byliśmy na 81 poziomie? No dawaj, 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 Sylwia. Czy jak ty tam masz? Dobra. Niech ten napływ się kończy, bo ja chcę tutaj dotrzeć do tego skarbu. No. Za 1 minutę. No wiem! Nie musisz mi mówić. Dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy. Tak. Ciach, ciach, ciach. Teraz oczywiście tam na dół trzeba wejść. Tędy. No i tak, mamy tyle. Teraz tu wejść i się nadal kopać. Dobra, na lodzie będzie trudno, ale mamy jednak. O, wreszcie kończy się lód, kończy się lód. Okej. Nie wiem, czy zdążę się tam dokopać. Dobra. Teraz się tak poświęcę. Lecimy. Bum! Promieniowanie! Tak! Szybko uciekam. Muszę uciekać z tym promieniowaniem. Kop to i uciekaj! Uciekaj, Igor. W dziadygę. A tu ktoś znalazł skarb. Wow. Aha. Dobra. Nieważne, więc ten odcinek, który na tym się właśnie kończy. Słabo. Zobaczymy, jakie mamy klejnoty. No. Nie, nie zobaczymy. Pa, życzymy wam miłego oglądania. Papat.